Dzisiaj przyjrzymy się najsilniejszym superbohaterom, jakich kiedykolwiek stworzono. Moc różni się od siły. Siła ma duży wpływ na podnoszenie ciężarów i potężne ciosy. Natomiast moc obejmuje zarówno siłę, jak i inne nadludzkie zdolności, które są poza ludzkim pojmowaniem. Ci bohaterowie byli naszymi bożkami od niepamiętnych czasów, a ich ranking nie jest tak naprawdę taki prosty. Kim są najsilniejsi superbohaterowie w historii? Jeżeli jesteś zagorzałym fanem Marvela lub D C, ta lista z pewnością cię zainteresuje. Miejsce dziesiąte. Shazam. Shazam jest jednym z najpotężniejszych bohaterów D C, a jego moc ma magiczne walory. Kiedy Billy Batson został wybrany przez czarnoksiężnika Merlina, został obdarzony niesamowitą mocą, która zmieniła go w superbohatera. Musiał tylko wykrzyczeć swoje imię Shazam i voila! Przekształca się on wtedy w dorosłego człowieka o niewiarygodnej mocy. Ma tendencję do posiadania mądrości Salomona, siły Herkulesa, wytrzymałości Atlasa, mocy Zeusa, odwagi Achillesa i szybkości Merkurego. Może strzelać on również prądem z dłoni. To musi być naprawdę niesamowite, będąc nastolatkiem. Miejsce dziewiąte. Hulk. Kiedy słyszysz imię Hulk, co przychodzi ci na myśl? Siła? Zniszczenie? Szał? Chaos? Cóż, nadal nie będziesz się mylić, jeżeli pomyślisz o którymkolwiek z nich. Ponieważ Hulk jest potworem, ale potworem, którego wszyscy kochamy. Jest on jedną z najpotężniejszych postaci Marvela i jest zdecydowanie jednym z najsilniejszych. Jest tak potężny, niszczy wszystko na swojej drodze, szkodząc też przy tym innym. Jest odporny na wszystkie choroby i wirusy, potrafi oddychać pod wodą, a także adaptować się do wrogich środowisk. Miejsce ósme. Wonder Woman. Może wygląda kobieco, ale jest niesamowicie potężna. Nazywa się Diana i jest księżniczką Amazonek. Moglibyśmy nazwać ją przyrodnią siostrą Herkulesa, ale nie ma ona ojca. Została stworzona z gliny przez Zeusa. Jest ona członkiem Ligi Sprawiedliwości. Posiada boskie zdolności, które obejmują lot, super szybkość, super nadludzką siłę, niewrażliwość, świetne umiejętności bojowe, no i trwałość. Powiedzmy, że potrafi robić większość rzeczy, które Superman potrafi, a nawet lepiej walczy. Wonder Woman została również uznana za godną uwagi, ponieważ była ona w stanie podnieść młot Thora. Miejsce siódme. Kapitan Marvel. Zanim odrodziła się jako Kapitan Marvel, Carol Danvers była pilotem sił powietrznych Stanów Zjednoczonych. Kiedy została narażona na eksplozję, która spowodowała, że została przekształcona w Kapitana Marvela, stała się jedną z najpotężniejszych istot we wszechświecie. Jej poziomy mocy natychmiast rosły, posiada zdolność pochłaniania energii i mogła powiększyć swoje moce przez strzelanie laserami z palców. Dodatkowo forma Kapitana Marvela sprawia, że ciężary rzędu kilkudziesięciu ton nie stanowią dla niej żadnego wyzwania. Potrafi także latać z prędkością ponad siedmiu tysięcy kilometrów na godzinę.
Miejsce szóste. Doktor Strange. Jest zdecydowanie jednym z najpotężniejszych superbohaterów Marvela. Jest obrońcą Ziemi przed magicznymi i mistycznymi zagrożeniami. Nosi on ze sobą artefakt zwany Okiem Agamotto, dzięki któremu może tworzyć iluzje, badać umysły przeciwników czy podróżować między wymiarami. Do tego używa płaszcza lewitacji, który pozwala mu latać. Jest on strażnikiem Kamienia Czasu, jednego z sześciu kamieni nieskończoności. Posiada wiele umiejętności, takich jak inteligencja na poziomie geniusza, potrafi operować magią na najwyższych poziomach, a także korzystać z energii kosmicznej. Jest również zdolnym lekarzem i chirurgiem. Miejsce piąte. Phoenix. Jean Grey to mutant, jest jednym z najpotężniejszych członków X-Men. Swoją moc czerpie z siły Feniksa. Z drugiej strony Feniks jest nieśmiertelnym i niezmiennym przejawem uniwersalnej siły życia i pasji. Siła Feniksa nadaje jej zdolność telepatii oraz zdolności telekinetyczne. Jest także ona w stanie latać z ponaddźwiękową prędkością. Uważa się również, że posiada nadludzką siłę i może bez problemu niszczyć pancerniki. Miejsce czwarte. Spectre. To nasz kolejny najpotężniejszy superbohater na tej liście. Jest to jeden z najpotężniejszych agentów i jedna z najpotężniejszych istot we wszechświecie D C. Spectre jest boskim duchem zemsty, który musi posiadać gospodarza, aby ograniczyć i zaoferować swoją moc i przewodnictwo. Poziom jego mocy różni się w zależności od zajmowanego przez niego gospodarza. Oznacza to, że jego moce zależą od gospodarza, w którym przebywa, i to, co może zrobić, odbija się na wyobraźni, sile woli i pragnieniu zemsty ze strony gospodarza. Tak więc jeżeli przejmuje ciało osoby przepełnionej żalem, gniewem i pragnieniem zemsty, no cóż, wiemy, jak to się skończy. Miejsce trzecie. Sentry. Jest prawie na tym samym poziomie mocy co Superman. Od samego początku udowadniał, że jest jednym z najpotężniejszych bohaterów Marvel Universe. Osobiście stwierdził, że ogólny poziom jego mocy jest porównywalny z milionem eksplodujących słońc. Posiada nadludzką siłę, szybkość, zdolność latania, niewidzialność, telepatię, zmartwychwstanie, zmiany kształtu i tak dalej. Jest on uważany za odpowiedź Marvela na Supermana. Miejsce drugie. Thor. Thor jest uważany za najpotężniejszego mściciela, ale niekoniecznie najsilniejszego. Niemniej jednak Thor jest o wiele potężniejszy niż jakikolwiek mściciel i może osiągnąć poziom mocy, do których nawet Odyn, jego ojciec, nie jest w stanie dotrzeć. Jedyną rzeczą, którą należy wyraźnie powiedzieć, jest to, że Thor nie jest potężny dzięki swojemu młotowi. Przeciwnie, jest on narzędziem przekazanym Thorowi, aby pomóc mu w kierowaniu jego mocą. Thor jest bogiem gromu, synem Odyna i dziedzicem tronu Asgardu. Posiada boską siłę, ponadnormalną inteligencję, nadludzką prędkość, wytrzymałość, zdolność lotu, trwałość, zwinność i refleks, niezniszczalność i wiele, wiele innych. Ale jest jeszcze ktoś mocniejszy. Na miejscu pierwszym mamy Supermana.
Ach, no Superman, co mogę o nim powiedzieć, czego jeszcze nie wiecie? Jest jednym z niewielu bohaterów, którzy stanęli w obliczu niemal wszystkich zagrożeń, od niebiańskich stworzeń, półbogów, magów, mutantów czy międzygalaktycznych istot. Wiadomo, że kilkakrotnie ocalił on całą rzeczywistość. Jego poziom mocy jest nieograniczony. Gdy Superman staje się zły, cały wszechświat drży. Może on zrobić wszystko, wszystko co chce. Największą słabością Supermana jest zielony kryptonit, który nie tylko potrafi osłabić Supermana, ale przy dużym kontakcie nawet może go zabić. A wy kogo uważacie za najpotężniejszego? Możecie wskazywać wasze typy. Moim akurat jest no w sumie Superman albo Thor. A waszymi? Dajcie znać w komentarzach. A tymczasem do usłyszenia. Cześć!